Witam serdecznie. Jeżeli dzisiejszy odcinek dotrze, to znaczy, że coś złapałem. Taki mały spoiler. A więc jeżeli słyszycie to, co teraz mówię, to znaczy, że warto obejrzeć ten odcinek. Wpadłem dzisiaj znowu na trotki. Dzisiaj o dziwo nie sam. Jestem w ekipie. Zabrałem, a w sumie to zabrali mnie ze sobą. Trochę bardziej doświadczeni chłopaki. No i co? Próbujemy coś targnąć. Jestem już tu trochę czasu. Obrzucałem pierw na tą biało-niebieską blachę. Teraz założyłem bardziej coś czerwonego z niebieskim. Nawet w sumie bardziej różowego z niebieskim. Z drugiej strony srebrna, także może coś trafię. No i walczymy. Pogoda dziś niestety nie dopisuje. Trochę deszczyk pada. Dzisiaj też inna miejscówka. Także tak kroczymy sobie plażą i rzucamy lewo, prawo, przód, gdzie popadnie. Dzisiaj nie moczę się za bardzo. Chłopaki powiedzieli, że te ryby raczej nie stoją jakoś strasznie daleko, więc jeżeli nie ma takiej potrzeby, to nie ma po co wchodzić do wody. Chociaż i tak suchy nie będę, bo deszcz pada. Ale powoli do przodu. Zobaczymy, jak coś złapię, to wam pokażę.
Nein! <laughs> Aber <laughs> bez znaczenia. <laughs> O kurde. <laughs> O, tak było mało. Także tak. Troszkę amatorka wyszła, bo ryba uderzyła przy samym brzegu i w sumie nie byłem w stanie. No nie, dobrze, okej. <laughs> Nie byłem pewny. Jakieś wodorosty pewnie. No, wyszła trochę amatorka, bo ryba wzięła przy samym brzegu i to dość delikatnie w sumie, więc nie miałem czasu wejść do wody i dobrze jej podebrać, a mam podbierak taki krótki na gumce, no taki bardziej do wyciągania ryb będąc w wodzie. No ale nic się nie stało. Tak była malutka, a liczy się, że ją widziałem, wiem, że była. Coś pięknego. No to łapię zajawkę teraz. Było pierwsze branie, była widziana pierwsza ryba. Teraz im nie dam spokoju. <laughs> Wiem, że tu są. I co ciekawe, na blaszkę Savage Geara. 23 gramy bodajże. Taka srebrno-zielona, zaraz wam pokażę.
Coś pięknego, ale fajnie. Jaram się. Jaram się. Od razu humor poprawiony. Bo już tutaj jesteśmy, no. Myślę, że coś koło 3 godzin. Nie mam zegarka, więc ciężko mi powiedzieć. Nie no, w sumie 3 godziny chyba trochę przesadzam, bo jedzie druga bateria w GoPro. No to nie, to 2 godziny, coś koło 2 godzin. To aż tak długo nie wędkujemy. Ale no już trochę tych rzutów było i było pierwsze branie. I ja cię kręcę, ale fajnie. I to przy samym brzegu. Początkowo nie ma po co wchodzić do wody, bo można wystraszyć tylko te ryby. Ale jazda. Jazda biała gwiazda. O, na taką blaszkę. 23 gramy. No szkoda, że nie było mi dane z nią dłużej powalczyć. Tak blisko brzegu uderzyła, ale piękna sprawa. Na nas trzech, ja najmniej doświadczony, ale pierwsze branie. No, fart amatora. Ja już zadowolony, coraz lepiej. Pierwszy wyjazd nic, drugi wyjazd <laughs> widziałem fokę, no a trzeci wyjazd był pierwszy kontakt, więc teraz już będzie tylko lepiej. <laughs> Jestem ciekaw, jak to się nagrało, ale pewnie wyglądam komicznie, jak z tym nawet nie do końca przygotowanym podbierakiem próbuję podebrać, no ale nic się nie stało, widziałem ją, to mi wystarczy. A że amatorka? No amatorka. Każdy wie, że... No dobra, każdy nie wie, ale ja wiem, że jeżeli chodzi o takie spinningowanie morskie, to ja amator. Ja amator. Ale cóż, każdy musi się kiedyś nauczyć, tak? A jak się nauczyć, nie wędkując? Powiem tak. Moim zdaniem... Nie wiem. Ale powiem tak. Wychodzi na to, że trzeba jednak też bardziej aktywnie łapać, dużo się przemieszczać. No bo jak była, to w pierwszym rzucie. W pierwszym rzucie od razu.
W ogóle, bo chyba nie, może już wspomniałem, że nie była duża. No ale tak na oko miała jakieś, myślę, że 40-45 cm. Niby to już wymiar, ale w sumie jakie to ma znaczenie. Ważne, że ją widziałem. Najlepsze jest to, że my już przechodziliśmy tędy, że tu już jakby wracamy, nie? Czyli jednak skądś tu się wzięła. Szkoda, że tylko jedna, ale i tak nieźle. Łapiąc zmęczenie, postanowiliśmy zrobić krótką przerwę. Rozgrzewając się ciepłą kawą, dotarło do nas, która już godzina. Stwierdziliśmy, że pora odpuścić, przez co nie nagrałem końcówki. Także dogrywając się już z domu, chciałbym podziękować Wam za miłe przyjęcie poprzedniego odcinka oraz za wszystkie nowe subskrypcje. Przyznam, że jest to mega motywujące. Także każdego, kto jeszcze tego nie zrobił, zachęcam do kliknięcia w suba. A tymczasem dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.